Hej, baby!
Halo?
Hej, babyś, co tam?
To ty.
Nie pamiętasz mnie? Przecież razem się umawialiśmy na randkę w Maku.
Kiedy?
No jak to kiedy? Ostatnio to było nawet. Dominika masz na imię, ja dobrze wiem.
A ty jak masz na imię?
Ja nazywam się Edmund.
Ja cię nie znam.
Jak mnie nie znasz, skoro byliśmy razem na randce w McDonaldzie? Nie rozumiem. Czemu się wypierasz prawdy? Czemu się wypierasz prawdy?
Ale ja ciebie nie znam.
Jak mnie nie znasz, skoro jadłaś kurde Big Maca, nuggetsy i frytki jadłaś?
Nie lubię nuggetsów.
Nie kłam, żarłaś, aż ci się uszy trzęsły te nuggety.
Nieprawda.
Jak nieprawda, jak prawda, jadłaś i ci kurde wszystko. Sos śmietanowy ci z gęby kapał aż po prostu.
Co ty do mnie gadasz?
Jak to o czym gadasz? Jadłaś te nuggetsy, nie kłam, kurde.
Naprawdę?
Tak.
A.
No, przyznaj się, że mnie kochasz i tak dalej.
Nie kocham cię.
Jak to mnie nie kochasz? Przyznaj się, kurde.
Ja kocham tylko swoją mamę.
Ale mówiłaś, że mnie kochasz i że będziemy razem w związku?
Nie.
Jak to nie, dziecko? O co ci chodzi?
Nie.
Ty jesteś jakaś niepoważna?
Nie.
Weź się, kurde, naprawdę ocknij.
Nie.
Ale ty się ocknij, dziewczyno.
Nie.
Języka w gębie zapomniałaś? Nie, nie i nie, kurde.
Nie.
Ty masz dzień jakiś na opak, że mówisz ciągle nie?
A może mam?
No, to radzę ci się ogarnąć i być ze mną w związku, rozumiesz?
Okej.
Super, na razie, do Boga. <laughs> Ej, w sensie, bo ty napisałaś, że ja mam ją podrywać ogólnie, a wyszło na to, że zrobiłem jej awanturę, że mnie nie zna. Może być? Sorry, kochana, może być takie coś? To było chyba śmieszne w sumie. <laughs> O Jezu, ktoś mi tutaj dał.